Co jest tym bałaganem? W sensie ofensywa transferowa?
No bałaganem jest trzech dyrektorów sportowych, pewnie z których nie za bardzo wiadomo nawet, kto się czym zajmuje. Myślę, że bałaganem jest pewnie właśnie spóźnione transfery na nie do końca gotowych zawodników i tak dalej, i tak dalej. Inna sprawa, że to jest taki refren, który w Legii znają doskonale. No jakby oni to przerabiali już po tyle razy, że wydawałoby się, że no albo wyciągną wnioski z tego, jak widać wnioski nie zostały wyciągnięte. I to też idzie takie, wiecie, taką falą, no taka, to też powraca, tak, jeżeli jesteśmy przy powrotach, to też powraca, to znaczy, że najpierw jest płacz, że nie ma transferów. Jest histeria w social mediach, nie ma transferów, nie ma transferów. Potem transfery się wydarzają na papierze,
No tak, modlimy się tutaj. Właściwie to najlepsze okno w historii Ekstraklasy i tak dalej.
ale na papierze. Tak, 3 miliony, 3 miliony na Rajowicza i tak dalej.
Spojrzysz na to okno.
Genialne okno, teraz to już będzie super. I rzeczywiście, no, w takiej warstwie czysto teoretycznej na papierze te transfery wyglądały bardzo porządnie. Po czym przychodzi do grania w piłkę?
Wiesz, one na papierze to zwykle wyglądają.
Nie, czasami.
Myślę, że abyś mnie zatransferował gdzieś, to też bym porządnie wyglądał. W CV byś dał człowieku 3 mistrzostwa Polski, 3 puchary Polski, reprezentant kraju, no to wygląda fajnie.
Dobra, ty już wiesz, ty tam graj w tym.
A potem wychodzisz na boisko i się okazuje, że masz...
Ale też. No tak, no tylko wiesz, no jakby chodzi mi o tę histerię, która jest później, tak?
Wiesz.
Czyli że okazuje się, że transfery są albo nietrafione, albo nie potrafi ich trener wkomponować w zespół, albo no coś jest generalnie nie tak. I na boisku to zaczyna wyglądać dramatycznie, no i się zaczyna właśnie ta histeria pod tytułem, że znowu przespany okres transfer. Dopiero ci sami ludzie, którzy zachwycali się tymi transferami, teraz na nie psioczą.